حي على الصلاة. حي على الصلاة.
No hej.
Cześć!
Lecąc w dalsze zakątki świata i mając możliwość na międzylądowanie w Katarze w Doha, warto zastanowić się nad spędzeniem tam chociażby kilku godzin, czy też jednego dnia. No oczywiście, jeżeli ktoś ma troszkę więcej czasu, może zastanowić się nad dłuższym pobytem. My, nie mając zbyt wiele czasu na zwiedzanie Doha, zdecydowaliśmy się na wzięcie udziału w wycieczce zorganizowanej, która trwała jakieś 2-3 godziny, a następnie zwiedzaliśmy indywidualnie.
Pierwszym punktem naszej podróży było Katara Cultural Village, które jest kompleksem budynków kultury islamskiej, który widać aktualnie na filmie, a następnie udaliśmy się do Wak Sakif.
<laughs> Do Souk Waqif, chociaż na 100% nie wymawiamy tego w poprawny sposób. Jest to arabski bazar, który mógłby się wydawać miejscem bardzo turystycznym, jednakże można tam spotkać praktycznie samych lokalnych mieszkańców, nie licząc pojedynczych wycieczek. Jeżeli chodzi o suche fakty, Katar to kraj islamski, dlatego też jadąc tamte regiony, kobiety muszą przekonać się do tego, aby nosiły długie spodnie oraz muszą zakrywać ramiona. Zalecane jest, aby nosiły długi rękaw. W przypadku mężczyzn wygląda to podobnie. Najlepiej, żeby mężczyzna nosił długie spodnie oraz przynajmniej chodził w t-shircie.
Warto dodać też o takich smaczkach, jak chociażby płacenie, gdzie mężczyzna powinien płacić w restauracjach, czy płacąc za pamiątki, które kupuje kobieta.
Tak, można spotkać się z tym, że w przypadku, kiedy kobieta zapłaci, spotkamy się ze spojrzeniem sprzedawcy, spojrzy na mężczyznę, spojrzy, czy jest akceptacja ze strony mężczyzny, po czym dopiero odbierze pieniądze. Tak samo jest w przypadku, kiedy sprzedawca oddaje nam pieniądze. Pieniądze te nie trafią do rąk kobiety, a jedynie do mężczyzny. Trzeba również uważać w przypadku jedzenia u lokalnych mieszkańców, to znaczy Przed samym zjedzeniem warto zapytać się, czy można tam zjeść z kobietą. Brzmi to może niezbyt zwyczajnie, jednakże trzeba uszanować ichniejszą kulturę i przyzwyczaić się do tego, że kraj ten ma swoje własne obyczaje.
Tak samo przy mierzeniu ubrań lokalnych mężczyzna sprzedawca nie dotknie kobiety, tylko będzie pokazywał, gestykulując, jak ma ubrać dane ubranie. I bardzo ważna rzecz, nie bądźmy zdziwieni, gdy na przykład w taksówce taksówkarz zapyta się, czy podróżuje się z kobietą jako siostrą czy żoną.
Tak, dokładnie.
Nie ma innej odpowiedzi.
Tak. <laughs> Dokładnie. Dla nich jest to nieakceptowalne, jeśli kobieta podróżuje z mężczyzną i nie jest to żona czy to siostra. Także w przypadku, kiedy panowie podróżujecie z kobietą i nie jest to wasza małżonka, tudzież siostra, odpowiadajcie dla bezpieczeństwa żona. W hotelu też się o to pytają przy meldunku, jednakże znają standardy europejskie. Wiedzą, że najczęściej wygląda to zupełnie inaczej, ale dla uproszczenia robimy to właśnie w ten sposób,
<laughs> Odpowiadamy.
czyli odpowiadamy w skrócie żona. Z innych w miarę ciekawych rzeczy, będąc Polakiem nie trzeba posiadać wizy, bowiem wedle obowiązującego prawa można przebywać w tym kraju w ramach programu bezwizowego do 90 dni, ale zawsze, ale to zawsze warto sprawdzić te informacje chociażby na stronie ministerstwa, bowiem mogą one się zmieniać w danym momencie.
Niedaleko Muzeum Sztuki Islamskiej znajduje się dawny port poławiaczy pereł w Doha. Można tam zobaczyć zacumowane malownicze, tradycyjne drewniane łodzie.
Wszystko to widzimy zza szyby autobusu. Ponadto w oddali można spojrzeć na piętrzące się wieżowce. Jest to znak tego, że Doha w dalszym ciągu rozbudowuje się i próbuje walczyć o miano najbogatszego miasta w tamtym regionie.
Jeżeli chodzi o ceny w Doha, to jest drożej niż w Polsce, ale też nie horrendalnie.
Tak, za pokój w hotelu można zapłacić i 300 zł, i 150 zł. Jeżeli chodzi o jedzenie w typowej restauracji turystycznej, taki obiad może Was wynieść 150 zł, ale idąc już kawałek dalej, jedząc u miejscowego, za taki obiad zapłacimy 30-40 zł na dwie osoby. Jeśli zaś chodzi o wydatki w markecie, to dajmy na to banany, kilogram bananów kosztuje 7 zł, kilogram pomidorów podobnie. Za kilogram mięsa wołowego zapłacimy 40 zł, a za wodę 1,5-litrową 3-4 zł. Taksówki posiadają podobny cennik jak w Polsce. Jednakże można zwiedzać i jeść za całkiem przyzwoite pieniądze, podobne do tych polskich.
Z powodu utraty części materiału filmowego wrzucamy kilka zdjęć. A na koniec zostawiamy Was z sympatycznym panem łowiącym ryby.